Witam was w kolejnym Bat odcinku mojej Bat serii Najgorsze creepypasty w historii. Dlaczego wszystko jest Bat? A no dzisiaj przeczytamy chyba moją ulubioną, najgorszą creepypastę. Smutna prawda o Batmanie. Jak jesteście moimi widzami, to wiecie, że czasami piszę na przykład Batman coś tam, na przykład Batman po Krakowie ciągle goni i dzisiaj się dowiecie dlaczego. Jedną z moich kreskówek jest Batman. Jedną z moich ulubionych kreskówek jest Batman. Oglądając odcinki w wieku dorosłym nadal tak uważam. Zauważyłem jednak kilka ciekawych rzeczy i piszę tę teorię. Każda postać to część teorii historii o Dicku Graysonie, czyli komiksowym Robinie. Przed chwilą powiedziałem, że to jest kreskówka, a nie komiks. Dick to ofiara gwałtów ze strony bogatego Bruce'a. Zamiast pisać całą historię, opiszę postacie widziane w kreskówce i jakie są naprawdę. Przed chwilą powiedziałem, że to jest kreskówka, potem komiks, teraz znowu kreskówka, nieważne. Batman Bruce Wayne. Kiedy był mały, widział zabójstwo swojego ojca alkoholika przez gangsterów, którym był winien pieniądze. Kiedy dorósł, został milionerem. Kupił nastoletniego Dicka i molestował go seksualnie. Jest postrzegany przez niego jako nietoperz, bo zakłada stroje sadomaso. <coughs> Batman jebał Robina, wiedziałem! Dick Grayson, Gotham City, przecinek, to świat widziany jego oczami. Jest schizofrenikiem i narkomanem. Postrzega dobrych ludzi jako złych, być może dlatego pomaga jego oprawcy. Ma 14 lat i od 4 lat służy Bruce'owi jako zabawka seksualna. Alfred, sługa Bruce'a i nieludzki gwałciciel. <laughs> Kurwa. Gordon Alfons, policjant, w zamian za łapówki zapomina o gwałtach na Dicku. Batgirl, prostytutka pracująca dla Gordona. Joker, miły detektyw, który próbuje zdemaskować Wayne'a. Robin postrzega go jako złego, bo nie może żyć bez Wayne'a i jego pały. Harley Quinn jest źle napisane, żona Jokera. Riddler, przyjaciel Jokera i geniusz matematyczny. Kiedyś pracował u B, ale się zwolnił, ponieważ pracodawca znęcał się nad nim. Nie chcę wiedzieć jak. Odcinek, w którym ginie Joker, sezon 4. Nie wiem, ja tam tej kreskówki z Batmanem nie oglądałem, w ogóle nie wiem, o jaką chodzi. Czy chodziło o Batman odważni i bezwzględni, czy tego Batmana z lat 80., czy tego z lat 90., nie wiem, o którego chodziło. Czy tego z lat 60., nieważne. Można zinterpretować tak: psycholog pomógł Robinowi i odesłał go na terapię. B wściekły na Jokera przeszedł i zamordował go. Potem Robin zabił się i Bruce został aresztowany. Oto jedna z teorii, pozdrawiam. No i co ja takiego mogę o tej teorii powiedzieć? To jest kurwa... To jest najbardziej zajebista teoria, jaką w życiu czytałem. Jak można nie lubić teorii, w której Batman jebał Robina? No serio.
Nie wiem, kto to tworzył, twórcą tej teorii jest Gobo 333, ale ta teoria jest naprawdę pokurwiona. Serio. Jak to pierwszy raz przeczytałem, to myślałem, że się zesikam ze śmiechu. No i przez ten cały czas, cały czas tam psułem im tą teorię, na przykład pisałem Darth Maul jebał Robina, coś takiego. No i to jest po prostu dla mnie to jest po prostu kultowa teoria i znając poczucie humoru adminów Teoria Wiki, którzy są bezbekami zjebanymi, no podejrzewam, że wkrótce tą teorię usuną, pomimo to, że jest drugą! Jest drugą najpopularniejszą zaraz po mojej teorii o Stevenie! Była kiedyś najpopularniejsza, a teraz jest druga. Haha! Tak czy siak. Prawdopodobnie ta teoria zostanie prędzej czy później usunięta, a ja muszę to jakoś zachować dla potomności. Dlatego nagrałem to coś. Co jest zmienia faktu, że i tak cię kurwa pobiłem, Gobo! Ha!